Na chwilę po drugim koncercie półfinałowym prosto z Ahoy Areny z Rotterdamu mówimy Państwu dzień dobry, Rafał Brzozowski, cześć.
Cześć, dzień dobry, witam.
No jak się czujesz, kochany?
Mm, ciężko to powiedzieć, bo z jednej strony niesamowite emocje związane z tym, że byłem przekonany, że daliśmy z siebie po prostu sto procent, nawet dwieście procent. To było niesamowite. Wspaniała publiczność, porwaliśmy tą widownię. Tak miałem, miałem takie uczucie, że po prostu wszyscy się z nami bawili, że chcieliśmy się otworzyć.
Tak było, potwierdzam, widziałem z budki komentatorskiej.
E... I wiesz co, i, i byliśmy strasznie wszyscy z siebie zadowoleni, że i tancerze, i ja, i, i Paweł, i wszyscy daliśmy z siebie to, co chcieliśmy osiągnąć, żeby to było też odebrane po prostu, że naprawdę to jest maksymalne zaangażowanie. Niestety tak jest też w sporcie, czasami bywa, że, e, że trzeba umieć przegrywać. E, nie weszliśmy do tej, do tego finału, szkoda. Myślę, że pewnie gdzieś tam się przemknęliśmy e, w tych punktach. E, nie chcę teraz analizować, co zawiodło, czy lepiej na wczorajszej próbie powinniśmy zaśpiewać, bo zdecydowanie ten dzisiejszy występ nam wyszedł dużo, dużo lepiej. E, energetycznie, bo zaczęliśmy się tym bawić. Natomiast e, co mogę powiedzieć? E, bardzo dziękuję. Dziękuję wszystkim, dziękuję widzom, dziękuję wszystkim kochanym e, ludziom dobrej woli z całej Europy, całej Polonii, wszystkim tym, którzy głosowali, wspierali, bo tego przyszło tak dużo i tak niesamowicie pozytywnej energii. Telewizji Polskiej dziękuję za całą tą współpracę, za pomoc wszystkim ekipom, naszemu reżyserowi, Agustinowi, tancerzom, naszej delegacji całej, która pracowała ciężko, bo to są miesiące, tygodnie strasznie ciężkiej pracy, wywiadów, prasy e, i, i dla mnie to był też niesamowity czas. E, no cóż, e, mógłby się skończyć takim lekkim też happy endem, tym finałem, ale, ale i tak dziękuję, dziękuję Państwu i myślę, że to nie jest jeszcze moje ostatnie słowo. E, czasami ostatni będą pierwszymi i ja liczę na to, że z tego wyjdzie coś dobrego jeszcze.
Czyli nie żegnasz się na zawsze z Eurowizją?
Tego nie powiedziałem, bo nigdy nie można powiedzieć, że się z czymś człowiek żegna. Sam dobrze o tym wiesz, czasami mówimy, że nie, a potem się okazuje, że co innego, ale, ale chodzi mi o muzykę.
Tak jest.
Mi chodzi o muzykę, że jednak to było nowe otwarcie w moim życiu muzycznie. Piosenka po angielsku, kooperacja e, ze szwedzkimi producentami na świat, show na światowym poziomie. Myślę, że naprawdę nie mieliśmy, nie mieliśmy się czego wstydzić. I to ja tak czułem po prostu, więc e, kto wie, może trzeba pomyśleć nad jakimiś innymi piosenkami, poszukać gdzieś jakiejś muzycznej drogi, e, bo to daje dużo do myślenia. Wspaniali przyjaciele, wspaniali ludzie, cudowni uczestnicy. Trochę pandemia też nam pokrzyżowała to wszystko. Baliśmy się, że nie wystąpimy. Prawie pięć dni zamknięci w hotelu. Ehm, także No, wybili nas z tego rytmu trochę, ale my wskoczyliśmy w ten rytm i uważam, że, ja mówię my, bo to była cała ekipa, to nie tylko ja śpiewający na scenie, występujący, ale wszyscy wokół. Także dziękuję jeszcze raz z całego serca, tobie gratuluję świet-, świetnej pracy, świetnej współpracy.
Dziękuję bardzo.
Olek dał z siebie sto procent tutaj na miejscu, był zawsze i jako jedyny punktualny, <laughs> także dziękuję.
Jeszcze raz wielkie brawa, gratulacje za kawał dobrej roboty. Drodzy Państwo, niestety bez udziału polskiej reprezentacji, ale już teraz uśmiecham się do Państwa i zapraszam na transmisję już o dwudziestej pierwszej w telewizyjnej Jedynce w najbliższą sobotę. Wielki finał sześćdziesiątego piątego konkursu piosenki Eurowizji. Bądźcie z nami, do zobaczenia.